Ty, który kochałeś swój lud tak, jak nikt nigdy na tej ziemi nie kochał, opuszczając ziemię, dałeś nam pocieszającą obietnicę pozostania z nami aż do końca czasów. Teraz żyjesz ukryty wśród nas. Zawsze i wszędzie światło i siła wypływają z Twojego namiotu pocieszenia do dusz tutaj na dole, które szukają u Ciebie schronienia. Z miłością patrzą na małą hostię, cichy obraz czystości i pokoju. Jednak w sercach tych, którzy Cię kochają, nigdy nie gaśnie żarliwe pragnienie zobaczenia Cię osobiście, najpiękniejszego ze wszystkich dzieci ludzkich, w Twojej cielesnej postaci. A teraz, w tych ostatnich czasach, kiedy znikła wiara, nadzieja i miłość, odkryłeś swoje święte oblicze, oblicze tego, który cierpiał na krzyżu i zamknął oczy we śnie śmierci. Jak za zasłoną widzimy cierpienie w tych świętych, wzniosłych rysach. To cierpienie ponad wszelką ludzką miarę jest tak wielkie, że nie możemy go ani uchwycić, ani przeniknąć. Cierpiałeś jednak w milczeniu i była w tobie siła, która kontrolowała nadmiar cierpienia. Byłeś jej panem, kiedy się jej oddałeś. Z tych linii wypływa niezgłębiony i głęboki pokój, który mówi, wszystko zostało dokonane. Na tego, z którym na wieki się jednoczysz, zarzucasz tajemniczą zasłonę. On znosi z tobą twoje cierpienie i cierpi tak jak ty, ukryty, cichy i głęboko pogrążony w pokoju. Niech tak będzie.